Dojenie świni to kiepski pomysł. Nowym Muppetom fabularnie najbliżej do The Great Muppet Caper sprzed ponad trzydziestu lat. Impresario tak zły, że aż nazywa się Dominic Badguy, namawia Muppety na europejskie tournée. Jego prawdziwym celem jest podmiana Kermita na siedzącego w rosyjskim łagrze łudząco doń podobnego Constantina, czyli najgroźniejszą żabę świata, z którą zamierza dokonać kradzieży wszechczasów. Bo miało być w klimacie Różowej Pantery i innych komediowych kryminałów sprzed pół wieku. Muppety jak zwykle dają radę, choć kompletne zmarnowanie potencjału staruszków Statlera i Waldorfa jest niewybaczalne. No i gorzej z ludzkimi komikami. Ricky Gervais jest sztywny jak kukiełka bez aktora. Tina Fey strasznie się w swej roli męczy, ale trudno jej się dziwić. Tylko Ty Burrell jako inspektor à la Clouseau czasem daje radę i śpiewa jedną z dwóch dobrych piosenek w filmie. Utwory Bretta McKenzie'ego znowu bardziej przypominają coś, co śpiewa się w jego komediowym zespole Flight of the Conchords niż w Teatrze Muppetów. Zmarnowano też mnóstwo gościnnych występów, tylko mrugnijcie, a przegapicie mnóstwo gwiazd. Film da się też obejrzeć w zapewne profesjonalnie zrobionej polskiej wersji językowej, ale chyba wiadomo, że sens ma tu właściwie tylko oglądanie oryginału. Film zaczyna się trzęsieniem ziemi, niestety potem odczuwamy już tylko delikatne wstrząsy wtórne, ale do końca zdąży widza potwornie wymęczyć. Pierwsze trzy minuty, czyli piosenka We're Doing a Sequel, w której Muppety śpiewają, że skoro pierwsza część dobrze się sprzedała, to teraz studio zamierza je doić i trzeba szybko kręcić kolejną odsłonę, choć nie ma jeszcze fabuły, jest cudowna. Nie będzie wam jednak do śmiechu, gdy zorientujecie się, że z tym chamskim dojeniem to Muppety nie do końca żartowały. I choć uważam, że w komedii nie powinno być świętych krów, to kilkadziesiąt żartów o gułagu, przez to, że tylko ze dwa śmieszne, wypada, zwłaszcza teraz, szczególnie niesmacznie. Brakującym elementem okazał się Jason Segel, aktor znany głównie z roli Marshalla w Jak poznałem waszą matkę, napisał też przecież scenariusze wspaniałego komediodramatu Faceci też płaczą, czy świetnej komedii romantycznej Jeszcze dłuższe zaręczyny. To on wystąpił w pierwszej części Muppetów, to on był głównym autorem jej scenariusza. Gdyby tylko nie zrezygnował z zabawy w sequel, pewnie znowu dostalibyśmy coś znakomitego. Fani Muppetów i tak powinni tę pozycję zaliczyć, ale chyba lepiej wrócić do wieczoru z Muppetami i modlić się o powrót naszych ulubieńców do telewizji. A teraz czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla pięciu osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze. Jak nazywa się zespół, którego członek tworzył piosenki do ostatnich filmów o Muppetach?
Podpowiedź na pewno znajdziecie w mojej recenzji. Pytanie drugie. Kto jest twoim ulubionym polskim reżyserem i dlaczego? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku pierwszego kwietnia na adres to jest kino wideo małpa gmail kropka com. Do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!